Raz, dwa, raz, dwa, raz, tak. No, dobra, okej. Witamy Państwa na planie filmu przyrodniczo-psychologicznego pod tytułem Łąka po przejściach. Już za chwilę, już dosłownie za chwilę porozmawiamy z odtwórcami głównych ról. Z odtwórcami głównych ról!
Ogarnij się.
Pan gra muchomor.
Biedronkę! Która zatruła się środkiem owadobójczym i próbuje z tego jakoś wyjść. Na szczęście ma przyjaciół!
A pan?
Ja? Żuczka. Gnojarka. Który rozstał się po prostu ze swoją partnerką i szuka pocieszenia w ramionach innej.
Tak, a zdradzą nam Państwo
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
zakończenie filmu?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
No.
Ja mogę powiedzieć tylko, że w ostatniej scenie na łąkę wjeżdża kosiarka. No, tak.
Tak. Czy grając Biedronkę nie czuje się pan trochę zaszufladkowany?
Zaszufladkowany? Nie, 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 nie. Wręcz przeciwnie. Dopiero teraz mogę zagrać dojrzale rolę Antygony, Otella,
Lady Macbeth. Bagnet. No.
Pan?
To tak. A może z dalszą... Zdradzą nam panowie swoje dalsze plany?
No bo...
No cóż, ja mam za chwilę próbę mierzenia mszycy i latania.
A ja...
No, pochwal się.
<laughs> Dostałem główną rolę w westernie. Zagram tam pierwszoplanową rolę końskiej muchy.
A potem?
Potem trochę czuć. Ale da się to jakoś wytrzymać.
Tak.
Nie takie rzeczy się grało.
Powiedz jeszcze. No powiedz.
Bo ja jeszcze... Moim marzeniem jest zagrać rolę gąsieniczki.
No dalej.
Gąsieniczki, ale chłopczyka.
No to czekamy na plan.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Najważniejsze są w filmach zakończenia.